Dlaczego? Myśli o Lubaniu, mieście mojego dzieciństwa i latach chłopackich, działa na mnie orzeźwiająco. I znowu, dlaczego? Przecież były to lata przeżyte w cieniu wojny. Miasto było całymi partiami, ulicami zdruzgotane. Więcej było szkieletów wypalonych kamienic niż domów nadających się do zamieszkania. A potem przygniatający stalinowski reżim, represje, znikanie ludzi, uwięzienie księdza Haleckiego, a jednak tak zwany los rzucił nas do Lubania. Mam poczucie, że tutaj powstał pierwszy projekt mnie jako człowieka myślącego.
To fragment utworu Feliksa Netza, który został zaprezentowany w Lubaniu podczas uroczystego odsłonięcia tablicy upamiętniającej tego wybitnego poetę i pisarza, twórcę słuchowisk, felietonistę, krytyka filmowego i tłumacza literatury. Feliks Netz do Lubania przyjechał jako siedmiolatek w 1945 roku spod Brodnicy na Kujawach. Spędził tu tylko 9 lat życia, jednak bardzo był związany z Lubaniem, bo to właśnie tu zaczęła się jego przygoda z pisarstwem.
Feliks Netz mieszkał do 1955 roku w tym miejscu. To było trzecie miejsce jego zamieszkania, ponieważ mieszkał najpierw na ulicy Łąkowej koło rynku, później na ulicy Stawowej i pod koniec, przed wyjazdem do Stalinogrodu, mieszkał tutaj. Jak Państwo wiecie, miał w sercu ten nasz Lubań. Do ostatnich dni. Do ostatnich dni, proszę Państwa, pięknie o Lubaniu pisał. Poznaliście Państwo przecież jego utwory, prozę, poezję, esej Miasto Nierzeczywiste, który jest bardzo magicznym takim utworem.
Tablica została odsłonięta przy domu na ulicy Kościuszki 17, to miejsce, gdzie Feliks Netz mieszkał.
Bardzo proszę pana burmistrza o odsłonięcie tablicy z córeczką.
A ja miałem z panem Feliksem tak naprawdę okazję spotkać się tylko 3 razy. 3 razy, które wspominam za każdym razem, dlatego że był to człowiek naprawdę niezwykły. Wielkiego serca, wielkiego talentu i wbrew temu, że mieszkał gdzieś, tak jak powiedział pan Janusz, najpierw w Stalinogrodzie, później w Katowicach, później na Śląsku, tak naprawdę związany z Lubaniem był przez cały czas. Mam to szczęście, że mam jego ostatnią książkę z osobistą dedykacją i wierzę, że To jest jeszcze też taki znak od Feliksa, który żegnając się, bo wiedział, że jest ciężko chory, tą dedykację mnie przesłał. Nie jestem w stanie jej przeczytać tutaj teraz Państwu, bo ona jest bardzo osobista, ale chciałbym, wiem, że jest na górze, Feliksowi za to podziękować.
Feliks Netz od 1997 roku jest honorowym obywatelem miasta Lubania, odznaczony także m.in. Złotym Krzyżem Zasługi oraz brązowym medalem Zasłużony Kulturze Gloria Artis. Najbardziej znane dzieła Feliksa Netza to powieść Urodzony w Święto Zmarłych, esej Nierzeczywiste Miasto czy wiersze m.in. z tomu Trzy dni nieśmiertelności.